Zmarł z powodu ataku astmy, na którą chorował od lat. Pogotowie nie zdążyło dojechać. Był jedynym żywicielem rodziny, pracował jako budowlaniec. Zostawił żonę i dwóch synów bez środków do życia. Urząd Miasta Niepołomice czynnie zaangażował się w zbiórkę na rzecz rodziny pana Wojtka.
Urząd Miasta zaangażował się w akcję zbierania zwłaszcza dóbr materialnych, zwłaszcza ubranek, jedzenia o przedłużonym terminie ważności dla rodziny pana Wojtka, który osierocił dwójkę synów i zostawił żonę w wyniku bardzo, bardzo nieprzyjemnej sytuacji. Wiemy, że nasi mieszkańcy się lubią angażować w akcje charytatywne i to jest jedna z takich akcji, to jest jedna z możliwości, w których my, Niepołomiczanie, możemy pokazać serce, pokazać swoją solidarność z osobami, które są bardzo potrzebujące.
Przyniesione rzeczy można zostawiać w specjalnie przeznaczonym miejscu, a dokładnie w referacie promocji kultury pokój 5 w Urzędzie Miasta Niepołomice.
Jest specjalne miejsce, gdzie można przynosić, zostawiać rzeczy typu ubranka, typu właśnie jedzenie, środki czystości, książki, tego typu rzeczy, które właśnie dla tych, głównie z myślą o chłopakach, mogą się im przydać po prostu na najbliższy czas, a zwłaszcza na ten czas zimowy, który jest przecież przed nami.
Każdy, kto chciałby wspomóc rodzinę, powinien kierować się podanymi informacjami.
Chłopaki są w wieku 10 lat i 3 lata. Dziesięciolatek o około 160 cm wzrostu, no trzylatek, no to tak jak ubrania na trzylatka, to są starszy chłopak buty 36, 37 rozmiar, trzylatek no to buty 24, 30. Prośba, żeby te ubrania, one nie muszą być markowe, one nie muszą być z wysokiej półki, ale niech one będą nowe, niech one będą z metkami, żebyśmy byli po prostu sami dumni z własnej pomocy.
Żywność i ubrania można przynosić również w soboty w godzinach pracy funkcjonowania urzędu. Urząd Miasta Niepołomice apeluje o pomoc, uwagę i troskę nie tylko w obliczu tragedii, ale też długofalowo.